Stalowa rura F I sześć, było ciężko ją wnieść. Stalowa rura F I sześć, już jest, jest. Z trudem przywieziona, wczoraj zakupiona. Nikt nie powie nam, że jest zła, jest zła. Materiał to kwasówka, na wysoki połysk. Polerka to fabryczna jest błysk. Jestem najlepsza w jeździe na rurze, wiesz? No nie wiem, mała, przekonaj mnie. Moje gorące uda czynią cuda. Samo gadanie nie kręci mnie. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, ta, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Stalowa rura F I pięćdziesiąt sześć, te naprawdę było ciężko po schodach wnieść. Stalowa rura F I pięćdziesiąt sześć, wow, w naszym klubie już jest. Szalony klub i scena, swingersi i bajera. Na luzie się rozbiera, najlepsza kicia. Temperatura wrzenia, w powietrzu aerochemia. Amory i spojrzenia na twarz, na twarz. Jestem najlepsza w jeździe na rurze, wiesz? No nie wiem, mała, przekonaj mnie. Moje gorące uda czynią cuda. Samo gadanie nie kręci mnie. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, ta, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tak tańczę na rurze, uwodzę cię mym wzrokiem, bo jestem najlepsza się wie i taką właśnie lubię cię. To właśnie ja. Swingersi i bajera, temperatura wrzenia, w powietrzu aerochemia, amory i spojrzenia. Najlepsza kicia, najlepsza kicia, najlepsza kicia na twarz. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Jest taka piękna. Tańczy dla mnie na rurze i znowu mruga okiem. Tak tańczę na rurze, uwodzę cię mym wzrokiem, bo jestem najlepsza się wie i taką właśnie lubię cię. To właśnie ja.